To jest ta Polska prawicowa. Słuchajcie, to, to jest Polska, na którą głosowaliście. Te twarze. Fajnie się głosowało, nie? Na PiS i na Konfederację. To jest oblicze właśnie waszego kraju.
Wasze matki to są kurwy!
Precz z faszyzmem!
Wiesz co z wami kurwa w Berlinie?
Precz z faszyzmem!
Głosowaliście.
Chłopie, wypierdalaj się, chłopie. Nie, nie.
Zostaw to.
Chłopie, co ty jesteś? Wypierdalaj stąd kamerę.
Super, fajna Polska, nie? To jest taki wstyd.
Co was tak mało? Hej kurwy, co was tak mało?
Tyle osób ma odwagę, żeby powalczyć o lepszą Polskę.
Precz z faszyzmem! Precz z faszyzmem!
Jest garstka ludzi, którzy mieli odwagę, żeby się tu pojawić. Wiecie, dlaczego prawica dojdzie do władzy za dwa lata? Bo was tu nie było! Tam jest patologia i bandyci. Tu jest Polska, tu jest Polska, nie tam.
Faszyzmem! Precz z faszyzmem!
Precz z faszyzmem! Tu jest Polska!
Precz z faszyzmem! Precz z faszyzmem! Precz z faszyzmem! Precz z faszyzmem!